No daj mi, Wiktor, grać, no proszę cię, no daj. Zdobędę ci sto koronek, będź mi, do, zdobędę ci tysiąc, po, tysięczny poziom. Dajcie widzowie lajka i suba, proszę was, no. Daj mi, Wiktor, no proszę, zaraz, zaraz sobie sam odpalę. No. No dawaj, no daj mi, to będę ci wszystko tysięczne, wszystko dosłownie. Wygram ci koronkę. Tak dużo tych koronek ci wygram, no. Tysiąc koronek ci wygram, no. Proszę cię, no daj mi grać. No, jestem już w grze. Zaraz ci wygram koronki, tak. Tysiąc koronek ci wygram, no. Zaraz zobaczymy. No, wygrałem ci, w końcu ci wygrałem. I co, Wiktor, wygrałem ci, tak? No, wygrałem ci, a mi nie wierzyłeś, że ci wygram. No, zostawcie suba. No, wy- zostawcie mi suba i lajka za te wygranie, no. Czesik mówi, no, no dawaj. No dawaj, widzowie, proszę was. No, jesteście ścigełkami, tak. I tak to się robi. To, to się robi. Jako piesek tak zawsze wygrywa. Czesik to ścigę.